Jedziemy w teren, w pierwszej kolejności do sołectw w gminie Chrzanów, po to, aby odbierać zużyty sprzęt elektryczny, elektroniczny i baterie w, w ramach takiej akcji edukacyjnej Oddaj elektrośmieci, odbierz gadżety. Założeniem naszego programu było to, aby odbierać w sołectwach w ustalonym miejscu na dany odbiór. Nie będą to miejsca stałe, zawsze w tym samym konkretnym miejscu, a e, za każdym razem będziemy określali, gdzie po prostu będziemy stali naszym samochodem. I tak w ubiegłą sobotę odbieraliśmy już odpady w sołectwie Płaza, w dwóch lokalizacjach przy granicy z Wygiełzowem i przy kościele. I faktycznie zbiórka się odbyła, która przerosła nasze oczekiwania, ponieważ tych odpadów przywieziono więcej niż spodziewaliśmy się. Musieliśmy dodatkowy środek transportu zorganizować. Ponad tysiąc dwieście kilogramów odpadów, sześćdziesiąt siedem osób się pojawiło. Mieszkańcy dotarli, przywieźli te wszystkie swoje przetrzymywane u siebie różne urządzenia elektryczne, elektroniczne i baterie. Jest to istotne z tego punktu widzenia, że zwłaszcza te baterie są takim odpadem niebezpiecznym i dążymy do tego, aby one nie trafiały gdzieś tam na wysypisko do odpadów zmieszanych, tylko aby były zbierane selektywnie i te akcje w tym zakresie rozpoczęliśmy.
Gdzie kolejne takie spotkania?
No już w najbliższą sobotę kolejne takie spotkania, takie odbiory będą w miejscowościach Pogorzyce oraz w Źrebcach. Szczegółowe informacje są na naszej stronie, są na stronie Urzędu Miasta oraz również wystąpiliśmy do księdza, aby też przekazał takie informacje wiernym, którzy są mieszkańcami danej miejscowości. Na razie zakładamy, że chcielibyśmy po jednym razie objechać wszystkie miejscowości, więc już wiemy, że kolejnym miejscem to będzie miejscowość Balin, będzie Okradziejówka. W Luszowicach też planowaliśmy, ale wiemy, że tam była akcja niedawno w szkole zbierania elektroodpadów, więc przełożymy sobie to na koniec. No i pozostaną nam miejsca w samym mieście Chrzanów i tutaj analizujemy, w których lokalizacjach, no na pewno gdzieś w południowej części miasta, w północnej, w centralnej, więc myślę, że minimum trzy takie miejsca będą. Również planujemy objechać pozostałe dwie gminy, zarówno Libiąż, jak i Trzebinia, i później po tej akcji wrócić z powrotem do gminy Chrzanów, ponieważ zakładamy, że te, ta akcja będzie cyklicznie powtarzana w miejscowościach dotąd, dopóki będzie zainteresowanie oddawaniem tego, tego elektrosprzętu do naszego systemu.